I ruszyły. Ostra walka o prowadzenie. Na front wychodzi Wiraż z gór. Za nim Nafea. Na trzeciej pozycji Cmok Cmok, na czwartym miejscu Enterprise. Oj, mocno ruszyli, ależ tu się tną. Wiraż z gór i Nafea. Ho, ho, ho. Wiraż z gór, Nafea, Enterprise i Cmok Cmok. Wchodzą w zakręt, wprowadza Wiraż z gór. Na drugim miejscu Nafea. Na trzeciej pozycji Enterprise, na czwartej Cmok Cmok. Coraz bliżej do celownika. Konie są w połowie zakrętu, prowadzi Wiraż z gór. I osiągnął przewagę kilku długości. Na drugim miejscu stara się go dogonić Nafea. Na trzecim miejscu bardzo lekko Enterprise i na czwartej pozycji Cmok Cmok, a w tle autobus linii 300. Już mocno wysyłany Cmok Cmok. Na prostą wyprowadza Wiraż z gór. Wiraż z gór, kanat złapał Enterprise i mocno przyspiesza. Enterprise polem atakowany przez Nafeę. Nafea Enterprise. Nafea Enterprise, te dwa konie, Nafea, Nafea, Nafea Enterprise. Nafea i Enterprise coraz bliżej do celownika, to już 250 metrów. Nafea Enterprise, Nafea Enterprise. Nafea dzielnie broni się przed atakami Enterprise. Nafea, Nafea utrzymuje prowadzenie. Enterprise, Nafea Enterprise i w celowniku Nafea Enterprise na trzeciej pozycji. Wiraż z gór, czwarty Cmok Cmok.